Wiedza Ojca Pio. Tom pierwszy. w w w kropka system milości kropka p l.
Witam serdecznie wszystkich w miłości, w naszej bajce systemu miłości. No dzisiaj może, żebym już tak na wstępie nie trzaskał moim jęzorem, to zacznijmy rzeczywiście od bajki. Przeczytam wam bajkę. Kiedyś takie pisałem parę, <laughs> nie wiem, około czterdziestu może takich króciutkich bajek napisałem. Więc czytam. Zaczynamy od bajki. Dzisiaj ma być <clears throat> kolorowo. <laughs> Zobaczymy, czy mi wyjdzie. <clears throat> Co mi tam podsuną. Czasami tak jest, że każą mi coś mówić ostro. No to dobrze. W każdym zakątku wszechświata istnieją przepiękne bajki. Skądś już to wiadomo, że życie jest baśniowym doznaniem. Czasem ktoś napisze zły scenariusz i wtedy jest gorzko. Ale poeci z wyobraźnią piszą tylko porywające przygody. Może chcesz, baśniowy podróżniku, jeszcze cudniej przeżywać swój świat? Zdecyduj się i napisz własną poetycką bajkę. Zachowaj się w miłości, zakochaj się w miłości. W nagrodę otrzymasz wielką księgę wielkich przygód. Miłość z takiej bajki nigdy cię nie zawiedzie, nawet gdyby wkoło szalała burza. Nie hamuj bajkowej miłości, tylko ona spowoduje, że urosną ci skrzydła i odczujesz smak uwielbienia. Jak w takt ulubionych dźwięków muzyki szybujesz daleko. Chyba wiesz, co to może dla ciebie oznaczać. Odpowiem. Tylko jedno, bajkowy odlot. I takich odlotów w miłości wam wszystkim życzę i sobie, abyśmy <clears throat> naprawili świat, <laughs> na ile się go da naprawić. Ojciec mówił, że sami zepsuliśmy i sami musimy naprawiać, więc naprawiajmy go, ile się da.
Pokazujmy, gdzie, gdzie są kłamstwa, gdzie nas oszukują. Zwłaszcza politycy, bo im zaufaliśmy w wyborach, a potem się okazuje, że sprzedają nam Polskę, sprzedają wszystko, co się da i kłamią na okrągło. I tylko władza, władza i pieniądze. A to przecież nie o to chodzi. W całej tej duchowej <clears throat> polityce i w tym świecie chodzi o to, żeby ludziom służyć miłością, dobrem i wszystko robić tak, aby społeczeństwo było zadowolone i kochało swoje rządy, a nie co chwilę zmieniać i narzekać. <laughs> I rządy są złe, i społeczeństwo też jest złe. To nie jest, że tak, że jest cudownie, że wyborcy są cudowni, a rządzący są źli. Na ogół jest odwrotnie, ale nie we wszystkich przypadkach. Jest byle, byle jakość również w tym zwykłym życiu. Wiemy o tym, dlatego w systemie miłości chcę wam opowiadać o bajce w niebie, to te bajki już mamy, tylko wystarczy, jak się tam znajdziemy. Tutaj musimy stwarzać taką bajkę dobrego życia, dobrej ekonomii, dobrego systemu, no właśnie systemu miłości, o którym mówił Jezus. I wielu, wielu świętych o tym mówiło też. Więc do tego się przymierzajmy. <clears throat> Pokazujmy teraz te wszystkie sprawy różne, widzicie, co na, na świecie się dzieje, w przyrodzie. To wszystko przecież globaliści to robili, bo <laughs> co niby chcą zapobiec ocieplaniu klimatu, a zrobili odwrotnie, widzicie. Wszystko i, i <clears throat> chemtrails tam sieją, sieją na okrągło z tych samolotów. Wiadomo, kto to robi i po co. Zdrowie tracimy i krowy stracą zdrowie, bo to wszystko jedzą tą trawę, potem z... <laughs> umierają. I różne, myślicie, że te, te wszystkie smrody z powietrza, z samolotów, tych ekologów, którzy latają <laughs> samolotami akurat i jeszcze na pewno i w tych samolotach, które pryskają, to też ekolodzy fruwają. No i to wszystko idzie do rzek, a teraz akurat jest woda nisko, gorąco i to wszystko się rozwija, później niszczy. Co któryś dzień przecież nad Wrocławiem, a w zeszłym roku to non-stop latały te pasy, kratownicę taką robili, że aż po prostu przykro na to patrzeć. Zabijają nas. Ojciec Pio powiedział, że już wszystko jest zatrute. Woda, powietrze i jedzenie. Dlatego musimy się ratować jakoś. Odzyskiwać glebę, odzyskiwać zdrową trawę. <clears throat> No już to mu rolnicy niektórzy potrafią, na przykład, żeby nie, nie siać yy, yy, nawozów, nie sypać, to specjalne, yy, specjalne yy, łubin zdaje się. Mój dziadek cały czas łubin siał. Ja nie wiedziałem dlaczego. Teraz właśnie ostatnio gdzieś widziałem <clears throat> w takim programie rolniczym w T V P Info, że właśnie łubin powoduje, jak się wysieje, a potem się to zaorze i w glebie jest dużo potasu właśnie i można na tym potasie potem robić następne zasiewy zbóż czy czegoś tam. To wszystko można wykonać bez sypania specjalnie, ale kto to robi? <laughs> Nikt nie robi, bo globaliści chcą, żeby właśnie, jak to niektórzy wiedzą i mówią o tym, żeby były tylko wielkie fermy ich, a nie żeby rolnik zwyczajnie nie mógł nic produkować. Ale na szczęście w Polsce nie jest tak źle. Nasz minister rolnictwa dba o to, żeby były gospodarstwa rolne i się odwzorowują, odbudowują się gospodarstwa rolne i mówił nawet, żeby wszyscy w ogóle na wsiach jak są, żeby kury mieli, bo wszystko zlikwidowało P O. Kur, niczego, nic kompletnie, wszystko zawalić, tylko żeby z Niemiec szły, z innych krajów, <clears throat> z Holandii, tutaj do nas. Niemcy to się wycwanili w pewnym momencie też. Miałem nie politykować <laughs> i jęzorem nie mieszać, ale <laughs> nie mogę. <laughs> To przecież mój, mój kolega, taki znajomy, który też miał świnie swoje i tak dalej, mówi, obok tu taka strasznie duża <clears throat> hodowla świń jest i to niemieckie, Niemcy to założyli, żeby te ścieki, ten smród, to wszystko, co, co są wytwarza, wytwarzają świnki, żeby to było w Polsce, a nie u nich. I jeszcze świnki młodziutkie przywozili takie na, do roz, na, po prostu do rozmnażania ich. I tutaj miały się podchować i czas pras i z powrotem i sprzedawać i handel szedł. Niemcy tak robią właśnie. Cukrownie nasze też mają przecież. To wszystko zrobiła pewna frakcja. Lewactwo. <laughs> Liberalizm i tak dalej, i tak dalej. I to peowskie dziadostwo. Wysprzedali razem z innymi kolegami wszystko. A, naj... <clears throat> A najbardziej, najbardziej doradcy premiera to najwięksi złodzieje byli. Jak pan Nowak, przecież wiadomo, cała historia. <clears throat> Kradł ile się da. Na Ukrainę pojechał, jeszcze chciał Ukrainę okraść i udało mu się. <laughs> I takich pełno jest przecież. Nie ma ideału. Ja wiem, że wszędzie się zdarzają te przypadki, wszędzie, ale teraz jest taka nagonka, taki atak wirtualnej Polski, T V N-u, Onetu, wszystko przeciwko rządowi, że zawali, że Odrę zatruli, że w ogóle wszystko jest zepsute, że cały, cały świat w Polski padł, nie ma już w ogóle Polski. Takie gadają bzdury kompletne. <clears throat> Po prostu to jest taka propaganda jeszcze gorsza niż ta radziecka.
<laughs> Komunistyczna, jeszcze gorsza. No dobra, pamiętajmy, ja mówię o systemie miłości, który by zmienił jednych i drugich, bo wszyscy potrzebują jeszcze doskonałości, to wielkich, żeby się zbawić. To nie jest tak. Nauczyć się muszą kochać, przebaczać i dbać o rząd, chwalić rząd, jak jest dobry, a nie tylko rywalizacja i interesy własne dla, dla własnej partii. To jest bardzo, bardzo złe. Tak nie wolno. To jest katastrofa, jeszcze gorsza niż te zaśnięte ryby, bo tutaj ludzie są zagrożeni, dusze są zagrożone. <clears throat> No, ryby się odrodzą też. Spokojnie. Jezus też kazał Piotrowi i apostołom wypłynąć na głębię. Oczywiście to jest taka symboliczna, ale wypływali z rybaków przecież głównie brał na apostołów. To byli rybacy. Piotr był rybakiem i kazał im łowić ryby nawet. Zarzucać w tym miejscu, bo tam są, ale wcześniej się pomodlił, wiedział o duszach tych ryb, no i, i, i tak się stało, że jedli ryby. Jezus też jadł ryby, jeszcze rozmnażał. <laughs> Nie był wegetarianinem, nie myślcie sobie. Nie był ekologiem, a znaczy w sensie pozytywnym był ekologiem, bo przecież nie truli tam niczym jeszcze wtedy. <clears throat> Teraz trują wszystkim, czym się da, jeszcze do, do rzek wpuszczają, jakieś pozwolenia mają. Dlaczego? To ja nie wiem, mogą to i utylizować jakoś to wszystko. Do rzek wpuszczają. Pierwszy raz się nawet o tym dowiedziałem. Wiedziałem, że są kominy, teraz są te filtry i tak dalej, że dawniej też do rzek wpuszczali, ale że nadal wpuszczają do rzek jakieś dziadostwo? <laughs> Mi się wierzy nie chce w to nawet. No. No ale do rzeki wszystko. <clears throat> Bajka była. <laughs> Miałem nie mielić tym jęzorem, ale no trudno. Dobra, to czytam wam coś teraz. Pamiętajcie, audiobook jest z tej książki. Jest audiobook nagrany przez wrocławskiego aktora, więc możecie sobie tam kupić. Książkę możecie też kupić. Ja na tych sprawach w ogóle ani złotówki nie mam i nie chcę, tylko dzięki wam to wydałem i funkcjonuje i wiecie, o co chodzi. <clears throat> Sami żeście nawet chcieli, żebym wam się, wam się udzielał w ten sposób i robił te, te krótkie refleksje co dzień. Prosiliście mnie nawet, żeby codziennie, a niektórzy chcieli, żebym rano i wieczór robił, bo, bo do wieczora, żeby już coś nowego było. Wystarczy, bo tak to bym też się rozjechał, a jeszcze dużo rzeczy robię jednocześnie i tu, i tam. Pomagam, <clears throat> jak się da. Ostatnio to jeżdżę rowerem też, no nie wiem, nie tak długo jeżdżę, ale już tysiąc kilometrów zrobiłem rowerem. <clears throat> Dobrze, to czytam. Fizycznie też robię.
Żeby psychika <laughs> nie siadała. <clears throat> Przywiązanie do Boga jest ogromne i oczywiście bardzo pozytywne. To czytałem wczoraj. Idziemy dalej. Rakiem współczesnej cywilizacji jest brak rozmyślania, słodkiej, a jednocześnie rzeczywistej refleksji nad bytem. Raka tego jednak można uleczyć poprzez myślenie duchowe, poprzez pokorę i miłość, szczere udostęp- ustępowanie dla mądrości starszych duchów, które mają to już za sobą. Warto słuchać innych i rozmawiać, zadawać pytania, szukając dla siebie wartościowych odpowiedzi. I ojciec w konfesjonale właśnie takich odpowiedzi udzielał, a, a zwłaszcza nam na rozmowach. Tu macie ojca Pio, który się namalowała. Na rozmowach w Nowej Hucie. To tam tysiące ludzi przyjeżdżało, przecież przez pięćdziesiąt lat były rozmowy. <clears throat> Sławek i inni, kupę moich przyjaciół też rozmawiało. <clears throat> I Maciek, który, którego tu wam wiersze czytam też. Taka Agnieszka, którą też dobrze znałem, znam. Była asystentką profesora Miodka, bardzo wykształcona i tam właśnie też w tych siedzi w tych wszystkich poloni, polonistach, <laughs> coś tam językiem się zajmuje polskim i tam innym, jeździ na konferencje, daje i tak dalej. <clears throat> Też rozmawiała z ojcem Pio, ale ona o reinkarnacji to tak nie za bardzo. <laughs> Jeszcze nie wiedziała, o co chodzi chyba. I ojciec jej tam specjalnie nie mówił. <clears throat> Ja jej też nie, specjalnie też nie mówiłem, żeby tam jej nie przeszkadzać. <laughs> Ale sama się dowie, tak jak wy się dowiadujecie ode mnie choćby, <laughs> że jest reinkarnacja. Mam wielu przyjaciół w Austrii, też małżeństwo Iza z Jankiem też rozmawiali z ojcem Pio. Czasami piszą do mnie, czasami nawet komentują pod filmem. No to ojciec też jej powiedział o reinkarnacji, kim była w poprzednim życiu i tak dalej. To samo. <clears throat> Czytam jeszcze. Ci, którzy osiągnęli prawdziwą wiedzę, nie muszą w tym świecie być uczonymi. Ich duch promieniuje na innych bez dyplomów naukowych. Nauka a duch to diametralnie różne sprawy. Nie mają ze sobą żadnych punktów stycznych. Wyjątkiem jest upadły kosmos. Naukowy kosmos. <laughs> Tak go nazywamy, że w kosmosie nam się podoba, jak używamy, to jest nauka, że to naukowcy do tego doszli, to odkryli, że tablicę Mendelejewa stworzyli, że różne związki potrafią łączyć ze sobą, tylko jeszcze złota nie zrobili. <laughs> Kiedyś ojca. No właśnie o to chodzi, że Kiedyś się zajmowano alchemią, w średniowieczu głównie <clears throat> chcieli zrobić złoto z związku, a się nie dało. Do tej pory się nie dało. I jeszcze się chyba nie da. <laughs> Ojciec wspomniał kiedyś o alchemii, pamiętam. Alchemią jest dusza tak naprawdę, która jest tak mądra i potrafi przemieniać siebie. To jest alchemia duchowa. A tą ziemską to wiadomo, że nie wychodzi. Alchemicy słynni. To jeszcze jedną myśl. Życie na planetach jest cudem wyprodukowanym przez aniołów, nie, ma, nie przez Boga. Skorzystali oni z boskiej energii, którą zepsuli. Dlatego cały kosmos cierpi, a z kominów wydobywa się trujący dym. Trzeba wszystko na nowo uzdrowić, sięgając po niebiańskie technologie. Jedna jest z nich najważniejsza. Dobre, myślące, pokorne, kochające i mądre serce. Ta technologia sprowadza się we wszystkich, sprawdza się we wszystkich warunkach i we wszystkich państwach. Neutralizuje wszystkie materialne i duchowe trucizny. <clears throat> Jak partie, <laughs> to lewactwo. Ja będę mówił o tym lewactwie, bo to trzeba o tym mówić, bo jak się nie mówi, to Goebbels, wiecie co powiedział. Kłamstwo powtarzane sto razy staje się prawdą, dlatego nas tak atakują właśnie te wszystkie niepolskie media. <laughs> I wciskają, wciskają naszym katolikom, chrześcijanom, że, że oni mówią prawdę. Kłamią tak, że się po prostu uszy i nos im taki wychodzi. Tak kłamią. <clears throat> Kinol taki. <laughs> No nie wiem, no coś okropnego. Jak można tak kłamać? Dlatego my też musimy mówić, mówić prawdę, jaka jest. Upominać się. Ojciec mówi, że trzeba się upominać o różne sprawy. Tak mówił mi. Trzeba się, ja się upominam i mówię, że kłamią i koniec. I trzeba ich nawrócić, <clears throat> żeby nie atakowali. Bo oni atakują tylko dlatego, że, że chcą wygrać wybory. <laughs> Chcą rządzić. Rządzenie dla rządzenia. Dlatego, żeby mieć układy w Unii Europejskiej, z Niemcami, z Rosjanami. Głupota kompletna. Jeszcze jedną myśl i Maćka przeczytam. Nauka jest bardzo przydatna w tym świecie, w tym idealnym, idealnym nie ma, nie trzeba się uczyć. No jeszcze raz, bo przecinki poprzestawiałem. Nauka jest bardzo przydatna w tym świecie. W tamtym idealnym nie trzeba się uczyć, ale tylko kosztować i smakować boskość, poznawać ją miłością bez ograniczeń. Takie jest właśnie piękne. To może tutaj sobie zaznaczę, może jakichś boskich kochanków.
Przeczytam. Dobra, <clears throat> jeszcze wiersz boskich kochanków, żebyśmy się trochę pocieszyli <laughs> miłością, taką mm, poezją. Kiedyś to napisałem w osiemdziesiątym czwartym. Och, kochany, w tobie widzę wszystkie wspaniałości świata, kolory, symbole, kształty wyraziste. Te światy mam w tobie, o chmury, o mgły, o deszcze. Szepnijcie, gdzie jest mój ukochany. Konam z tęsknoty, od płaczu pierś ma moja zamiera. Co bym dała za to, by teraz go ujrzeć? Nikt przecież tęsknot moich uleczyć nie może. Ty jesteś sercem mojej duszy i oprócz ciebie nie mam nikogo. To jest tęsknota za niebem właśnie. Każda dusza powinna tak tęsknić za niebem i za miłością, za partnerem takim, żeby tak właśnie było. <clears throat> Bo tam będziemy mieli wszystkich do dyspozycji. Będziemy poezję snuć taką, że oho, ho. Bo to jest nasza wewnętrzna, transcendentalna, duchowa, mistyczna tęsknota za zjednoczeniem się. Jakkolwiek to rozumieć, z Bogiem i z całym niebem. Zjednoczenie. Wiecie, jak przyjemne jest zjednoczenie, nawet to seksualne, bardzo przyjemne. I to jest wyraz tego zjednoczenia, które jest w niebie. To jest tylko taki przedsionek <laughs> tego zjednoczenia. Krótko to trwa, ale tam to możemy przedłużać ile chcemy, ale to jest na innej troszkę zasadach. Tą, tą siłą naszej erotyki mistycznej działamy. Tam. Dlatego kiedyś mi ojciec powiedział też, o, bo pytałem o seks, różne rzeczy pytałem o seksie, to mówił, że właśnie, że, że seks rozpala duszę, rozpala. <clears throat> To jest, nie jest nic złego. Tak Kościół to, to potępiał, zwłaszcza to średniowiecze, chociaż jest wspaniałe. Kiedyś ojciec Pio mi mówił, że właśnie będzie powrót. Nie, to święty Jan od Krzyża przyszedł do mnie i mówił, że będzie powrót do średniowiecza, do tej myśli mistycznej głównie. Ale nie takie, żeby tam potępiać cokolwiek, nie, tylko już z nową nauką, ale mistyczną. No to wracamy, ja już tu o tym trochę mówię. <clears throat> Nie ezoteryka, nie, nie żadne jakieś magie, jakieś regresje, jakieś nakładanie rąk i to wszystko, to wszystko jest nie to. Jakieś oczyszczanie, rejki i te wszystkie, to wszystko jest bzdura kompletna. <clears throat> No jest jakaś tam tradycja, ale to, to nie o to chodziło. Wykorzystali taką tradycję, zrobili sobie. Sami to zrobili, bo skłamali w Ewangeliach, wszędzie wszystko pokłamali. <clears throat> Dobra, to jeszcze Maćka wiersz. Wiedza. O, właśnie. I to będzie finito.
Maćka, który jeździł na rozmowy. Uczenie się jest też cechą nieba. Uczenie się rzeczy ziemskich jest czasem straconym. Gromadzenie wiedzy o przedmiotach, kamieniach, ekonomii, fizyce jest pokusą dla pasjonatów. Prawa ziemi nie są obiektywne, bo człowiek je zmienił. No właśnie, truje środowisko już jest zmienione. Traci życie dla wiedzy, której nie, za, nie zabiera się ze sobą na drugą stronę. Jest staraniem chybionym. Jedyną wiedzą jest miłość, pomoc, współczucie, dzielenie się, przebaczenie. To się zabiera tam właśnie na drugą stronę. Świat potępił średniowiecze, najświet-, najświetlejszą z epok z czasów po Jezusie. Piekłem można nazwać zapętlenie człowieka w materialne kreowanie życia. Lepiej żyć w lepiankach, solidarniej, ale mając więcej czasu dla bycia przy Bogu i rodzinie. U końca czasów dzieci rozliczą nas z, z darów nieotrzymanych, które mogliśmy dać, a nie daliśmy. I nie chodzi o prezenty muzyczne, szkoły czy pieniądze. Chodzi o tatę i mamę, o niebo. O te wartości głównie chodzi, dlatego ja wam mówię o tym systemie miłości, że to można, już nie, <laughs> nie są to czasy, żeby żyć w lepiankach, absolutnie. Ojciec mówi, że są już inne czasy i trzeba robić, żeby było wszystko dobrze i komfortowo, żeby mieć zapasy, nawet ojciec mówił, jakieś spiżarki, zapasy na koncie, żeby nie brakło, żeby się nie martwić i tak dalej, jeśli jest taka możliwość. Żeby robić, robić troszkę zapasów, nie, żeby nie żyć tak na, na już, bo to się można wykopyrtnąć, tak. To już jest inny, inny czas, inna ekonomia, inne wszystko, ale trzeba stworzyć taki system, gdzie się będzie pracowało trzy cztery godziny, góra, dwie nawet. I wszystko będzie zapewnione i będzie wygoda pięknie i będziemy sobie grać na gitarach, na mandolinach, na fortepianie, na czymkolwiek i cieszyć się i chwalić życie, które istotowo jest i pochodzi od Boga. Każde życie, nawet to materialne, bo to jest energia od Boga dana aniołom, a myśmy to wykorzystali źle, zwłaszcza te partie lewackie. To już teraz nas gniotą tak, że <clears throat> trzeba z tym skończyć, oświecić ich, niech się sami oświecają, mówić o tym, że źle robią. Po prostu tyle. No to, to do zobaczenia. <laughs> Do jutra. Trzymajcie się systemu miłości i uśmiechajcie się. Nie gniewajcie się, że ja czasami mówię ostro, ale muszę. No to pa, pa.